Już jutro do G T A Online trafi nowa aktualizacja, która wprowadzi rezydencję. Stworzyłem wam już takie dwie dogłębne analizy. Pierwsza dotyczyła samych rezydencji, a druga pojazdów, które dostajemy w ramach tej aktualizacji. W tamtych materiałach poruszaliśmy głównie fakty z małą domieszką domysłów. Dzisiaj będzie inaczej, poruszymy te tematy, o których mamy tak szczątkowe informacje, że trudno się domyślić, co to w ogóle będzie. Ale co tam szkodzi puścić lekko wodze fantazji i sprawdzić, co tak naprawdę jutro się sprawdzi. Zaczynajmy! Mimo wszystko na początku zaczniemy od potwierdzonych informacji. Wczoraj pokazywałem wam screenshota, że Rockstar, twórcom, z którymi współpracuje, daje kasę na zakup rezydencji i jest to dwadzieścia milionów. Dużo. No i czas ogólnie na zgłoszenie się był do wczoraj i już ludzie się chwalą, że tą kasę dostali na swoje konto. Więc daję wam potwierdzenie potwierdzenia, że będzie drogo. Kolejny temat do obgadania to oczywiście godzina premiery D L C. Tutaj zawsze jest to godzina jedenasta zero zero i raczej tym razem będzie dokładnie tak samo. O tej godzinie możecie się spodziewać, że nowe D L C trafi do gry. Może być to kilka minut wcześniej, kilka minut później, ale okolice jedenastej zero zero w środę jutro będzie D L C dostępne. Kolejny temat, który warto poruszyć, to preload. Na ekranie macie aktualizację, która była rok temu w wakacje, dostępna do pobrania i jak widać dało się ją pobrać dwa dni wcześniej. Teraz mamy dobę do premiery nowej aktualizacji, nawet nieco mniej, i dalej nowej aktualizacji pobrać nie możemy. Wcześniej. Kiedyś na konsolach to było dostępne, ale teraz nie ma. Dlaczego, zapytasz? A to dlatego, że ostatnia aktualizacja, która wyszła w lato dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wyciekła jeden dzień przed premierą. Praktycznie wszystkie samochody zostały zlikowane, cena myjni, cena innych biznesów, które były dostępne do kupienia. Ogólnie Rockstar przez to, że dał nam możliwość pobrania wcześniej, to ludzie, którzy mieli złamaną konsolę, mogli sobie te G T A Online odpalić w tej lepszej, powiedzmy, wersji, nowszej. Od razu mówię, to, że dało się kiedyś pobrać aktualizację, no to nie uprawniało was do tego, żeby ją sobie zainstalować, ale gość po prostu w jakiś sposób obszedł ten system i zainstalował aktualizację, mimo że nie powinien jej instalować. Nie powinien mieć takiej możliwości, ale w jakiś sposób to obszedł i miał G T A w nowszej wersji i po prostu wszystko wrzucał do internetu. Rockstar nawet blokował mu te filmy, ale no, poszło w świat. Rockstar raczej drugi raz nie chce takiej sytuacji mieć, więc preloadu w tej aktualizacji raczej nie będzie. Przynajmniej takiego dużego z dwudniowym zapasem. Jak już, to pewnie może wypuszczą, jak będzie godzina do premiery aktualizacji, dwie, żeby ludzie mogli sobie pobrać to i za wiele nie zlikować. Ale jak mówię, to są tylko takie domysły, że można tak Rockstar zrobić, ale raczej po prostu żadnego preloadu nie będzie. Tak obstawiam. Jeszcze z takich informacji, powiedzmy potwierdzonych, zakończył się ten cały etap wstępny do rezydencji wczoraj, więc nie ma już tych misji, które dają nam zniżkę na rezydencję, a także darmowy rewolwer nie jest już darmowy.
A jego miejsce na wystawie zastąpiło Niobę. Przejdźmy już do rozkmin, więc do niczego się tutaj nie przywiązujcie za bardzo. Pokazywałem wam w poprzednim odcinku ten pokój, w którym znajdują się trofea, ale jest także mapa, na której są zaznaczone pineski. I co ciekawe, tych pinesek jest łącznie cztery. I każda z nich jest w kolorze zielonym. Nie ma żadnej czerwonej pineski, tylko wszystkie są zielone. Warto to podkreślić. Taka jest perspektywa, że nie za bardzo wiemy, jaka jest lokalizacja zaznaczona, ale są jakieś lokalizacje zaznaczone. Przypominam, że podobna mapa znajduje się w naszym biurze. I tam, na tej mapie, zaznaczone są lokalizacje magazynów paczek, a także magazynów import-eksport, które są biznesami powiązanymi z biurem bardzo mocno. I na zielono mamy te lokalizacje, które mamy kupione, na czerwono tych, których kupionych nie mamy. A wracając do naszej rezydencji, zobaczcie, że tutaj są cztery lokalizacje zaznaczone. Co tam jest niby zaznaczone? Na pierwszą myśl przychodzą przed rezydencje. No ale rezydencje są trzy, a pineski są cztery. No i raczej będziemy mogli kupić tylko i wyłącznie jedną rezydencję, a nie cztery. Znaczy trzy. Więc coś tu nie pasuje. Więc jest opcja, że tak naprawdę może Rockstar nie mówi nam wszystkiego i rezydencja będzie miała pod sobą jakiś może kompletnie nowy biznes, który będzie miał cztery lokalizacje do wykupu. Moim zdaniem ma to nawet sens. Przypominam, że kiedyś Rockstar zrobił bardzo podobną akcję z D L C Los Santos Tuners. Jak się nie mylę, powtarzam, jak się nie mylę, mogę się mylić, bo to było dawno temu, ale chyba tam przed premierą nie wiedzieliśmy nic o warsztacie samochodowym. Trailer, który został wypuszczony przed premierą aktualizacji z tunerami, był skupiony na tym, że hej, są samochody, hej, jest klub samochodowy, ale o warsztacie samochodowym, o misjach, które są w warsztacie i tak dalej, nie było mowy. Może tutaj Rockstar robi podobną akcję, że pokazał na te pinecki i to tyle. A może jednak pokazał więcej, no bo come on, co tu robi Michael? Wita nas w sąsiedztwie? Gościu, są trzy lokalizacje rezydencji do kupienia. Żadna z nich nawet nie jest blisko twojej miejscówki. Zobaczcie, że w tym trailerze widzimy mnóstwo scenek, które pochodzą z jakiejś misji. Ale może nie są tylko i wyłącznie misje, misje, tylko coś, co będzie nas wprowadzać w jakiś biznes. Ja na to szczerze powiedziawszy liczę, no bo te scenki są naprawdę tajemnicze. Zobaczcie, przy której sprzątamy śmieci. Co prawda Michael wspomina o tym, że trzeba oczyścić okolice, ale raczej nie chodzi mu o śmieci. Przy okazji zobaczcie scenkę nawet, w której rozwala telewizor, co jest oczywistym nawiązaniem do fabuły, gdzie Michael rozwala telewizor swojego syna. W trailerze dostało nasze A I po pysku. Ciekawe dlaczego, może w jakiś sposób uraziło Michaela i postanowił się zemścić. Jestem strasznie ciekawy, co tam się wydarzyło, że Michael postanowił w ten sposób zniszczyć naszą własność. Pogięło go trochę. Więc zobaczcie, mnóstwo jest scenek z misji. I one w jakiś sposób dotyczą rezydencji, na to wychodzi. Tylko pytanie, w jaki one tutaj mi kompletnie nie pasują. No i Michael mi nie pasuje za bardzo.
Więc jestem ciekawy, w jaki sposób Rockstar zamierza to połączyć. Ja bardzo liczę, że będzie faktycznie jakiś biznes. Może jedną z tych pinezek jest na przykład, nie wiem, biuro filmowe. Znaczy studio mi chodziło oczywiście. Zauważcie to, że Rockstar w ramach letniej aktualizacji z dwa tysiące dwudziestego piątego roku dał nam do kupienia myjnię. Ale myjnia otworzyła nam drogę do kupienia także lotu widokowych Higgins, a także sklepu Smoke on the Water. Więc może jest taka akcja, że Rockstar daje nam do kupienia rezydencję i ona otworzy nam drogę do kupienia jakichś czterech innych miejscówek, które, tak jak tamte miejscówki, zwiększą nam dochody w jakichś starszych biznesach. To byłoby w sumie spoko. Ale oczywiście powtarzam wam, to co mówię w tym materiale, głównie to są tylko i wyłącznie spekulacje. Od kiedy powiedziałem, że hej, teraz wchodzimy na rozkminy, to nie bierzcie niczego sto na sto procent, jedynie rozważamy różne tematy. Jeżeli wy macie coś od siebie do dodania, to oczywiście piszcie o tym w komentarzach i ja każdy komentarz czytam. I nie tak, że mówię, że każdy komentarz czytam, tylko każdy komentarz czytam. I mogę wam nawet udowodnić to dzisiaj. Do każdego komentarza przypnę serduszko w mniej niż pięć minut od waszego opublikowania. No chyba że dodasz go tak o drugiej w nocy, to wtedy będę spał. Ale jeżeli dodasz go wcześniej, to raczej dostaniesz serduszko w mniej niż pięć minut. Ale wracając do tematu. Zobaczcie, że jak pojawił się Franklin w G T A Online, to pojawiły się także przed jego chatą dwa samochody. Jeden, który należy do niego, a drugi do jego małżonki. Więc jestem ciekawy, czy teraz jak wejdzie nowe D L C, to czy przed domem Michaela pojawi się samochód właśnie Michaela, a także jego małżonki. Raczej dzieci nie, one powinny w tym wieku już się wyprowadzić. Dodatkowo, wraz z pojawieniem się Franklina do gry wleciały misje, które nazywały się Krótki Trip. W tych misjach nasze postaci upalały się dosyć potężnie i zamieniały się ciałami z Franklinem i Lamarem. A wiecie, jaka miejscówka jest u nas w rezydencji? Tak, palarnia. Nie uważacie, że teraz fajnie byłoby zagrać duetem nieco innym? Michael i Trevor. Bo jak teraz sobie o tym więcej pomyślałem, to zauważcie, że ze wszystkich postaci, jakie mieliśmy w G T A, no to jedyna osoba, która dalej chciała działać w tej branży, powiedzmy, związanej z napadami ogólnie przestępczą działalnością, to tak naprawdę był Trevor. Trevor chciał robić napady po to, żeby robić napady. Nie zależało mu na kasie, zależało mu na tym, żeby robić napady. Co prawda, Trevora dostaliśmy już w G T A Online w ramach misji od kontaktu, a także napadu z mieszkania, który zwie się Seria A. Ale tamte wydarzenia działy się przed fabułą. A teraz jesteśmy po fabule w G T A Online i pytanie, gdzie jest Trevor? Oczywiście podkreślam po raz kolejny, to jest tylko i wyłącznie moja fantazja, powiedzmy, ale nie uważacie, że to byłoby kozackie?
Ale żeby z czystą spekulacją was nie zostawiać, to zobaczcie to. Mamy w G T A trzydzieści cztery możliwe tiery czwarte do ukończenia. Co pięć ukończonych tierów czwartych dostajemy strój z fabuły. Więc za piątaka mamy Michaela, za dziesięć mamy Franklina, za piętnaście jest Trevor, za dwadzieścia jest Claude z G T A trzy, za dwadzieścia pięć jest Niko z G T A cztery, za trzydzieści jest strój C J'a. A co będzie za trzydzieści pięć? Hmm? Moim zdaniem oczywiście będzie to Tommy Vercetti, no bo kto inny? I proszę państwa, na dzisiaj ode mnie to tyle. Jutro widzimy się w filmach, wprost z nowej aktualizacji.